Dzisiaj przyjęte i zaakceptowane przez Radę Miasta sprawozdanie z wykonania budżetu 2010 cieszy. Cieszy również fakt, że za przyjęciem sprawozdania i udzieleniem absolutorium było 18 radnych. Właściwie w dyskusji nie pojawiały się w ogóle głosy, które w jakimś sensie krytykowałyby wykonanie budżetu roku 2010, bo tak naprawdę trudno krytykować budżet, który był najlepszy w historii miasta. Najwięcej wykonanych inwestycji zarówno w ujęciu ilościowym, jak i wartościowym, zrealizowane wszystkie zadania własne, no i wypracowana na koniec roku nadwyżka budżetowa, bo mamy około 3 milionów złotych nadwyżki w 2010, gdzie zakładaliśmy ponad 18 milionów deficytu. Cieszy również fakt, że zostały sfinalizowane te główne umowy na dofinansowanie ze środków unijnych zadań w mieście, że wpłynęła właśnie pierwsza transza środków finansowych na miejską pętlę, ponad 20 milionów. Także to wszystko sprawia, że można mieć naprawdę pełną satysfakcję z realizacji budżetu roku 2010 i bardzo się z tego cieszę, ale jednocześnie też z taką świadomością, że taka realizacja budżetu wymagała ogromnej pracy wszystkich moich współpracowników. Tu również warto powiedzieć o inwestycjach spółek miejskich, ponad 15 milionów w roku ubiegłym. Także w całości gmina miejska wraz ze swoimi jednostkami zainwestowała w Ciechanów, tak można powiedzieć, kwotę blisko 50 milionów złotych. To jest naprawdę historyczne wydarzenie.